Jakie wydarzenie odbyło się dzisiaj na bocheńskim rynku?
Już po raz drugi wspólnie z pracownikami Starostwa Powiatowego w Bochni zorganizowaliśmy piknik ekologiczny w ramach akcji Drzewo dla Klimatu. Nie ukrywam, że ten pomysł, to wydarzenie po raz pierwszy zorganizowaliśmy rok temu i ono tutaj w zespole promocji wspólnie z Wydziałem Ochrony Środowiska zostało zapoczątkowane. I cieszy fakt, że to przedsięwzięcie nie tylko przyjęło się na Bocheńszczyźnie, ale z racji tego, że wspólnie z województwem małopolskim, z Urzędem Marszałkowskim realizujemy projekt LIFE Eko Małopolska, to przedsięwzięcie przyjęło się również w innych powiatach, w innych miastach województwa małopolskiego. Cieszy fakt przede wszystkim, że bochniacy, mieszkańcy Bochni, powiatu bocheńskiego tak licznie przybyli na to dzisiejsze wydarzenie. Mieliśmy około 1600 drzew owocowych, liściastych, jabłonie, grusze, wiśnie, lipy, graby. W ciągu niespełna pół godziny rozdaliśmy wszystkie drzewa. To świadczy o tym, że mieszkańcy myślą o środowisku, dbają o środowisko, bo sam fakt odbioru dzisiaj darmowej sadzonki potwierdza to, że tą sadzonkę na pewno posadzą i dzięki temu zwiększy się lesistość naszego terenu. I bardzo za to serdecznie wszystkim mieszkańcom Bocheńszczyzny dziękuję.
Czy uważa pan, że dbanie o środowisko jest ważne?
Tak, szanowni państwo, otaczające środowisko, jak popatrzymy przez pryzmat ostatnich kilkudziesięciu lat, przez to, że człowiek no, jest ekspansywnie korzysta z tego środowiska. Środowisko wymaga naszego wsparcia, naszej pomocy, bo to kwestia zanieczyszczenia powietrza, gleby, wody, to tak naprawdę czynnik ludzki, działanie człowieka. W związku z tym im więcej mieszkańców Polski, Europy, ale całego świata zrozumie, że należy wspierać otaczające nas środowisko, to tym lepiej to będzie oddziaływało na środowisko, ta degradacja środowiska będzie o wiele, wiele mniejsza. I jeszcze raz cieszę się, że właśnie tak licznie dzisiaj przybyli na ten rynek mieszkańcy Bochni, powiatu bocheńskiego, bo rozumieją ten problem, rozumieją, że środowisko nasze otaczające trzeba jak najbardziej wspierać.
Czy uważasz, że dbanie o środowisko jest ważne?
Tak.
Przede wszystkim trzeba.
Pewnie. Tak. Tak.
Uważam, że tak. Jak najbardziej.
Dokładnie, to jest bardzo potrzebne. Tak, no pewnie, że tak.
Zdecydowanie, tak. Tym bardziej, że ma to wpływ też dla późniejszych pokoleń, dla osób, które będą po nas.
Oczywiście.
Oczywiście, bardzo ważne.
Proszę panią, uważam to od 50 lat.
I dlaczego warto dbać o środowisko?
Żeby była czysta planeta. No, żeby nie było tego kurzu, jak jeżdżą auta.
Żeby chronić przyrodę. No, dlatego, że generalnie nie chcemy, żeby był koniec świata.
W parkach narodowych niekiedy są awarie, że zwierzęta giną przez śmieci. No, jakby trzeba dbać o środowisko, o zwierzęta, ponieważ one też zamieszkują naszą planetę.
Roślinki będą ładne i będzie wszystko ładnie wyglądać i można sobie obejrzeć krajobraz ładny.
Lepsze powietrze, no i korzystamy z tego wszyscy.
Świeże powietrze, czyste powietrze, owady, no wszystko jest potrzebne do życia nam, ludziom.
Żyjemy w naturze, nie? Nie teraz mamy dbać, tylko już powinniśmy dbać co najmniej ze 20-30 lat wcześniej.
Co pokazujecie na waszym stanowisku?
Na stanowisku mamy głównie różne gatunki drzew właśnie tutaj, począwszy od iglastych do liściastych. Będzie można dotknąć, zobaczyć jak wygląda dane drzewo. Mamy też opis tych drzew, czy jest twarde, czy jest miękkie, różne zastosowanie. Pokazujemy również gatunki owadów występujące w lasach. Mamy tutaj kleszcze, mamy też takie owady jak osy, pszczoły i inne różne. Dalej można zobaczyć także domek dla owadów, ul tak zwany. No i mamy również ulotki, tak samo mapy turystyczne, także bardzo, bardzo proszę, zapraszamy.
Co oferuje Pani na Waszym stanowisku?
Witam wszystkich. Jesteśmy na stanowisku powiatu bocheńskiego. Dzisiaj oferujemy quizy ekologiczne, rozdawaliśmy drzewka. Każdy, kto chce się pochwalić swoją wiedzą z zakresu ekologii, może przyjść do nas, rozwiązać quiz, a wtedy mamy dla Was ekogadżety, bo zachęcamy dzisiaj do tego, żeby sadzić drzewa, ponieważ są ważne dla klimatu oraz są dla nas źródłem cienia w lecie.
Czy uważa Pani, że warto dbać o środowisko?
Tak, jak najbardziej. Nie dość, że to się nam po prostu opłaca, to po prostu musimy też myśleć o swojej przyszłości, o przyszłości naszych dzieci oraz wnuków.
Co oferują Panie na Waszym stanowisku?
My jesteśmy z Borówkowego Raju, z Lipnicy Górnej i oferujemy dżemy, sok malinowy, przetwory takie do obiadu, jak ogórki kiszone, papryka, buraczki, miód też jest. No i można sobie podegustować.
Czy myśli Pani, że warto dbać o środowisko?
No my dbamy o środowisko, bo wszystko jest położone w lesie, a w las musi być zawsze czysty, gdzie rosną u nas nawet grzyby.
Co oferuje Pani na Pani stanowisku?
Na naszym stanowisku mamy syropy roślinne, syropy owocowe, kiszonki, sałatki obiadowe, głównie ogórki kiszone, dżemiki takie owocowe, dżemiki warzywne z marchewki, dżemiki z cukinii. Kisimy też wszystko, co nam urośnie, także mamy kiszoną cebulę, kiszoną marchewkę. Oferujemy też paczki prezentowe, tak zwane zdrowe boksy na prezent. Zamiast kawy, herbaty to można właśnie tak skomponować jakiś fajny zestaw zdrowej żywności.
Czy uważa Pani, że warto dbać o środowisko?
Oczywiście, gdyby nie środowisko, to by nas przede wszystkim nie było, nie istnielibyśmy, także jest to ważne, żeby dbać o środowisko, nie zanieczyszczać go, jak tylko się da, wspierać po prostu naturę i korzystać z niej, tak? Bo dzięki niej mamy to wszystko.
Co oferuje Pan na Pańskim stanowisku?
Dzisiaj mam produkty pszczele, a oprócz tego też troszkę o pszczołach mogę opowiedzieć. Mam ciekawostki, które można wylosować sobie. Można sobie poskładać ul ze mną, tutaj oczywiście pomogę zobaczyć ramki pszczele, jak wyglądają, coś tak namacalnie dotknąć, zobaczyć. No a oprócz tego, no tak jak wspomniałem, produkty pszczele, czyli miód, pyłek kwiatowy, pierzga, ewentualnie kit pszczeli.
Czy uważa Pan, że warto dbać o środowisko?
No to jest w sumie moja praca, więc pszczoły potrzebują czystego środowiska. My o to dbamy i też zachęcamy każdego innego, żeby dbał właśnie o to, żeby inne owady, a też pszczoły przede wszystkim mogły w czystych warunkach pracować. Dzięki temu mamy zdrową żywność przede wszystkim.